W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Co to jest oddanie się Maryi? Ludzie w różnym stopniu związani są z Matką Bożą. Jedni tylko rzadko odzywają się do niej modlitwą Zdrowaś Maryjo, czy jakimś aktem szczelistym. To stopień najniższy. Inni modlą się do niej codziennie, odmawiając różaniec. To stopień wyższy. Jeszcze inni włączają się do żywego różańca, czy wstępują do zakonu poświęconego jej czci. To wysoki stopień związania się z nią. Ale najwyższym z wszystkich jest całkowite oddanie jej siebie na własność. Kto oddaje Maryi swoje ciało, pozwala jej czynić z nim, co ona uzna za właściwe i potrzebne. Jeśli zechce ciału dać radość, przyjmę radość. Jeśli potrzebna jej będzie moja choroba, przyjmę chorobę, cierpienie. Wszystkie zmysły mego ciała mają być jej własnością. Oddaję Maryi duszę z wszystkimi jej władzami. Tym samym pozwalam jej wszystko w sobie pozmieniać. Pozmieniać myśli, by stały się podobne do jej myśli, pragnienia, by były coraz bliższe jej pragnieniom, uczucia, by jednoczyły się z jej uczuciami. Chcę mieć całą duszę otwartą na wszystko, co zechce mi przekazać. Pozwalam jej także wszystko, co mam w duszy, zabrać. Oddaję Maryi wszystkie dobra zewnętrzne. Odtąd wszystko, co mam, odzież, zegarek, pióro, mieszkanie, wszystko, co mam i kiedykolwiek będę posiadał, jest jej własnością i za jej zgodą. Musisz to dobrze przemyśleć. Jeżeli lękasz się takiego oddania, zastanów się, czy nie masz do Maryi za mało zaufania. Jeżeli tak się oddasz, ty sam i wszystko, co do ciebie należy, staje się od tej chwili własnością Matki Bożej. Także i twoja przyszłość została złożona w jej ręce. Za wszystkich zmagających się z uzależnieniami. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Szafarko łask Bożych, módl się za nami. Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Śnieżna Pani adorująca Syna Bożego, módl się za nami. Pocieszycielko ludu Zamojszczyzny, módl się za nami. Matko wysiedlonych, módl się za nami. Nadziejo przybywających w obozach niemieckich i łagrach sowieckich, módl się za nami. Matko więźniów dających świadectwo Twej cudownej mocy, módl się za nami. Nadziejo matek oczekujących potomstwa, módl się za nami. Lekarko udręczonych dusz i schorowanych ciał ludzkich, módl się za nami. Ostojo dla ludzi samotnych i dotkniętych kalectwem, módl się za nami. Ukojenie dla pielgrzymów zdążających do Ciebie, módl się za nami. Pani uśmiechająca się do dziatwy szkolnej, módl się za nami. Natchnienie dla wędrującej młodzieży, módl się za nami. Podporo dla ludzi w podeszłym wieku, módl się za nami. Matko jedności i miłości małżeńskiej, módl się za nami. Matko łagodząca waśnie rodzinne i sąsiedzkie, módl się za nami. Natchnienie dla poetów i malarzy, módl się za nami. Źródło powołań do kapłaństwa i życia konsekrowanego, módl się za nami. Pani lasów krasnobrodzkich, módl się za nami. Ozdobo kwiecistych łąk i pól roztoczańskich, módl się za nami. Matko źródlanych wód krasnobrodzkich, módl się za nami. Matko, za której przyczyną powstały kościoły i kaplice poświęcone Tobie i świętym Pańskim, módl się za nami. Pani Krasnobrodzka, ozdobiona koronami papieskimi, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Usłysz, Pani, głosów serc wdzięcznych Ci za otrzymane łaski i chroń płaszczem Twojej opieki nas modlących się i naszych bliskich. A przemożna Twoja moc niech prowadzi nas do domu naszego Ojca w niebie. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Miłosierna Matko Krasnobrodzka, szafarko łask, z żywą wiarą i gorącą miłością w sercu staję przed Tobą, aby Twemu sercu powierzyć swe troski, kłopoty i bóle, wszystkie radości, nadzieje, potrzeby duchowe i materialne całego narodu i Kościoła Świętego. Uproś nam u Syna swego, Zbawiciela, miłosierdzie i łaskę. Amen.